Czemu wyglądamy tak samo?
Nie, ja wyglądam inaczej.
No, podobnie.
Mam inne spodnie. Zrobiłem sobie taką postać.
Wiem, ja też sobie zmieniłem.
Ale patrzcie, moje spodnie wygląda, jakbym się zesrał.
<laughs> Super.
Nie no, na poważnie, poważnie.
Nie chcę. Jeszcze muszę oswoić, oswoić zwierzę jeszcze muszę.
Patrzcie na mój tyłek. Widzisz mój tyłek?
Umiesz oswajać zwierzęta? No pięknie.
Patrz. A czekaj, bo ja muszę level zrobić.
Przecież mamy ten sam.
Tak?
No i żeby następny, żeby następny zrobić, musimy oswoić zwierzaka.
Ale fajnie. A ja ogólnie nie mam nic, ale idę z tobą.
Konstrukcja jest atakowana. Jak nie masz nic? Przecież masz czwarty poziom.
Ale mam tylko czwarty poziom. Nie mam broni.
Aha. To pomóż mi. To smigole mnie tu atakują. Kurwa. Dawaj mi to.
Dobrze jest. Muszę sobie zrobić jakieś rzeczy.
Zaraz ci pomogę z tym. Bo oni atakowali mi tu konstrukcję, to muszę, wiesz, uznałem, że ja muszę zabić.
No.
Dobra. Kurde, tam jest koza. Może by się skusić, żeby ją złapać? Spróbujmy. Czekaj, bo ten dziad tu chodzi.
Biję go. Znaczy on nie bije.
Dobra, spróbuję rzucić, no.
Łapią. Łapią.
Kurde, no.
Łapią. Dobra, wracamy. Ich jest za dużo, wracamy.
O nie, <laughs> o nie!
Nie! To gwałt!
Rip.
Zostawcie mnie!
Rip. <laughs> Na ciebie się rzucili wszyscy.
Zostawcie mnie!
Ej, kurwa, bo tu na mnie dzik idzie.
Nie, zatkałem się! Zatkałem się!
Na mnie dzik tu ruszył. Dobra, zaraz zginę, fajnie. Fajnie, umarłem.
O!
Oh yeah.
Wywaliłem się na glebę. Cześć.
dwanaście itemów straciłem. dwanaście złotych monet straciłem.
A, to nic. Ja nie straciłem.
Nie.
A nie, ja też straciłem wszystkie złote monety.
Nieźle. Dobra, to zrobimy ci podstawowe narzędzia.
Wszystkie narzędzia chcę.
To ja idę ci...
Ja już wbijam fal
Ale to w skrzynce powinny być jakieś te rzeczy na ten... No, drewno. Chłopie, patrz.
To ja liny sobie muszę zrobić pewnie.
No, liny też tu są.
No to git.
A nie, ja mam liny. Dobra, w skrzyni ci zostawiłem. Porób se tej temki. A coś pokraftuję, może mogę...
Nie da się biegać w tej grze, bo tego nie ogarnąłem.
Nie, jeszcze nie, ale będziemy mogli jeździć na czymś, także... Spoko.
Dobra, kłoda. Masz drzazgi?
Nie masz drzazg?
Nie, nie mam drzazg.
Myślałem, że będziesz miał drzazgi.
A powinny być w skrzynce albo... No czekaj, ja mam chyba. Teraz aktualnie ci zbieram te paprocie.
E, no, potrzebuję drzazgi. Siekiera kamienna też drzazgi.
Jak to wygląda? dwanaście mam, jak chcesz. No czemu w ogóle drzazga to jest kamień taki?
To jest...
To nie powinien być krzemień albo coś?
Ale właśnie to chyba o to chodzi. Że to tak ma wyglądać, a tak nie wygląda. Jest inny, jest inny, jest taki jakiś.
Masz. Pięknie.
Dobra, no to zacznijmy od młotka. Po co jest młotek? Nie robię młotka.
Nie wiem.
Nie wiem. Jeszcze jak? Drewniane kleszcze, co jest? Ja takich rzeczy nie miałem.
To jest chyba do wyciągania te kleszcze z ognia.
Wyciskarka soku.
Też, też jest coś takiego do yy, truskawek.
Ty, ty jesteś rozwinięty bardziej ode mnie.
Ej, tu jest plaża i tu są gobliny obok. Ciekawe, co tu jeszcze jest na tej plaży. Ja sobie tu posprawdzam te tereny.
Dobrze, sprawdzaj. Ja będę się budował. Yy, budował. Yy, uzbrajał.
Dobry. O, tu jest kura, może złapię ją. Cholera. To może zaraz zginę.
Ja bym sobie zrobił domek.
Zrób sobie szałas.
A nie lepiej najpierw zrobić ogrodzenie na te zwierzątka?
Nie wiem, w questach mam ten, wiesz, żeby złapać.
To ja może zrobię ogrodzenie, a ty będziesz łapał.
No.
Albo odwrotnie, jak wolisz.
Zaraz zobaczymy. Ja najpierw muszę...
Kij, potrzebuję kij. A zamiast zrobić siekierę, zrobiłem pół...
O, jest kura. Dobra, czekaj, może ją złapię.
Dobra.
Tu już nie spieprzy nigdzie. Może ją złapię w wodzie.
Ty w ogóle zacząłeś już nagrywać, czy nie?
Tak, zacząłem, zacząłem.
A bez przywitania tak nieładnie.
No trochę w sumie, ale tak jakoś, nie wiem. Normalnie się ten...
To ja się teraz przywitam. <laughs> Nie, nie.
No witaj się.
Dzień dobry. <laughs>
Ej, gonię kurę, ale nie mam już pułapek. Ale mamy w fajnym miejscu kurę, bo nie ucieknie stąd.
O nie. A ja zbieram sobie jabłka.
Fajna gierka, nie? Taki e, Green Hill, czy jak się to tam nazywa dla ubogich, nie?
O nie.
<laughs> Kojarzysz tą nową grę, nie?
Mi to bardziej yy, Oblivion Online? Coś takiego było?
No.
To mi bardziej to przypomina. Ale moim zdaniem grafika nie jest aż taka zła, a gra jest rozwinięta, więc...
Mi się grafika podoba.
Ul? Skąd ja wziąłem ul?
Strand Deep taki o wiele lepszy.
No.
No. No.
E, jak się kraftowało?
Ty nie możesz. Ej, przesuń się.
Prze... <laughs> Nie ma. Przepisy. Pułapki jak się kraftowało. Aha, lina i kij.
Nie.
Dobra.
Używasz tego. Zbieraj kije. Muszę zrobić siekier. Przepisy. Wędka. A wędkę już yy, łowiłeś już?
Właśnie nie umiem. Nie wiem, o co chodzi.
No, a ma, miałeś glizdy?
Mam robaki.
No to musiałeś dać jako amunicję chyba, nie?
Aha, amunicja, tak. I teraz wędka. Idę połowić. Siedem.
Łów, łów.
Ta, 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 ta.
Łów mi rybkę. Ja chcę to złapać ciebie. <laughs>
Siema, kurwa. Jep.
No.
Może zrobię A F K Fish Farm. O, jest.
Wow. Czekaj, złap mnie.
Czekaj, robaki mi z czego wypadały? Pisało gdzieś, że...
Pszenica wypadła.
Co?
Nie, nie wydawało mi się.
Pisało gdzieś, że ze świń można robaki zdobywać.
O nie, bo będziesz wyciągał z nich.
Jest dziwne. <laughs>
Z ich części ciała. O, moja ryba.
Siema.
Dobra, ja idę sobie robić te siekiery i tak dalej.
Na czym się zrobiło screenshoty?
Yy, na screenshot.
F dwanaście. Yep. Zrobię sobie screenshot jak łowię.
Albo na print screen. Dobra. Jakbyś miał coś do jedzenia, to by było fajnie, ale nie musisz mieć. Ja sobie zetnę tego tego.
Mogę mieć. Ile żaru? dwadzieścia siedem.
Znaczy wziąłem ci tą rybę. Chyba.
Smażone ryby. Wybierz. Upiekę cztery ryby smażone będziemy mieć. Tu daj do ogniska jak coś.
Dobra. Dobra. Ja tu ścinam drzewo.
Dobra, y
Mam pięć jabłek.
liny już mam.
Taki.
Stół rzemieślniczy. I teraz robimy pułapki.
A co ty robisz w ogóle? No ja mam pięć, tak chcesz.
Trzy kije potrzebuję. Masz kije? Kurde, jak tu jest ciemno.
No.
Daj mi kija.
I masz.
Pięknie. Pójdziemy złapać kurę, a może ty spróbujesz.
No to możesz mi oddać. <laughs> Ja idę dalej rąbać.
No, niech się tu robi. W ogóle drzazgi też można robić, pisało mi gdzieś tu. Nie wiem.
No musisz sobie urwać kawałek siebie i masz drzazgę. Haha.
Węgiel. Aha, rudy żelaza nie mam, dobra.
W dupie.
Trzeba trochę przepalić.
Ho, ho, ho. Chodź, robimy modły wokół ogniska. Tu, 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 tu.
<clears throat> Ja bym sobie coś jakiś lepszy, wiesz, coś, coś zrobił lepszy.
Ja bym zrobił dom.
Jak węgla nie mam? Przecież go zebrałem przed chwilą. Czy ty zebrałeś?
Nie. Nie, nic nie zrobiłem. Wziąłem sobie tego.
A tu był w mielerzu węgiel, o co chodzi?
I teraz zrobię sobie...
Maciu.
Co, czy ja schowałem?
Ej, a ty masz tą maczugę nabijaną tymi?
Tak.
Kamieniami?
No.
To po co ja robiłem? Aha, jestem głupi.
Chyba.
No ja zrobiłem sobie buławę kamienną.
Mam coś, co jest lepsze, bo tam jak najedziesz, to widać, co jest lepsze.
No ja mam buławę kamienną, jestem głupi.
Niech się przepala. A w kowadle mogę coś zrobić? Gwoździe. Nóż żelazny, kilo, łańcuch. Kiedy się to odblokuje? Dobra, idziemy?
Czekaj, yy...
Ja idę tą kurę spróbować złapać jeszcze.
Dobra, no to spróbuj.
Pomóż, pomóż mi też w sumie.
To poczekaj chwilę, aż zrobię sobie... Albo dobra, idziemy.
Tu gdzieś ona była, czekaj. Ja tu gdzieś rąbałem, tu. Takie dziwne miejsce, takie przejście i tam nic nie ma praktycznie. Tylko gobliny dwa były i, i kura. Jesteś tu?
Kurczę.
Jesteś. Spróbujmy.
Idę.
No nie, no ja nie wiem, o co chodzi z tym.
Czekaj, ja teraz rzucę.
Spróbuj ty.
A spróbujmy w tym samym czasie rzucić, no. Albo coś.
No i...
Dobra, stamtąd nie ucieknie. Albo...
O. O nie.
Co nie zrobię?
Ja już nie mam pułapek ogólnie, jak coś.
Ja mam pięć.
Spróbuję ją tam dorwać. Jeszcze to rozwalę. O, oj, walnąłem ją. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź.
Nie bije.
Ura. <laughs> Czekaj, ja ją spróbuję spłoszyć do ciebie, jakby wiesz, o co chodzi.
To za pająk duży.
Nie, nie idź tam, nie idź tam, nie idź tam. No, no, no. Kurwa. Co jest? <laughs> Ja...
No a! To była ostatnia pułapka, możemy ją zabić.
Nie, no trzeba złapać. Quest.
No ale nie mamy pułapek, to wracamy.
Łapią. Aha.
No.
To ja muszę kije. Kijów.
Czemu jej nie złapiesz do rąk?
<laughs> Nie wiem, to jest głupie strasznie.
Czekaj, bo ja się zgubiłem.
Ej, gobasy tam są. Nie idę tam. Tu, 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 tędy. Ciekawe, czy się da takie drzewo porąbać. Wygląda na takie, co się nie da. No.
Da się.
Chociaż? Dobra, roz...
Ścinamy.
Brak efektu pisze.
To może trzeba lepszą siekierę.
Może.
Piłę spalinową z tego, z The Foresta.
Taki... Rzeczy jak w Terrarii za chwilę będziemy mieć takie jakieś shark guny.
No dokładnie.
<laughs>
Tak.
Trzeba będzie złapać rekina.
Dobra. Wymagane narzędzie, młotek. No mam młotek.
Ogólnie do regenerowania energii kokosy są świetne.
Ja jem jabłka ogólnie.
Jabłka regenerują zdrowie i, i ten, i energię, a więc ja je zostawiam zawsze, jak się idę bić. Bo reszta rzeczy nie regeneruje.
A, to to jest zrobię tu.
Ciekawe, co regeneruje smażona ryba na przykład.
Mi się wydaje, że też będzie... Czekaj, bo ona się zrobiła, to sprawdź.
A, robaki z ziemi też, jak kopałem ziemię łopatą, to wtedy dostawałem robaki, już mi się przy...
Smażona ryba daje dwadzieścia zdrowia przez dwadzieścia pięć sekund.
No, czy nie jest dobra? Bo moja gra podaje dziesięć zdrowia przez trzydzieści sekund.
No. A ja w poprzednim odcinku chyba za... chyba w poprzednim zabiłem niedźwiedzia.
Ała. Wiem, wiem, widziałem. Widziałem.
Fajna gierka, nie? Jak na taką...
Przyjemna.
Jak na taką prostą gierkę.
Kamienie.
Wkurzające, że nie można jakoś sprintować.
Teraz ja się bawię. Wyjdź ze skrzynki.
Czekaj, bo tu jakieś sałaty kładę, jakiś ul. Coś, co mi jest niepotrzebne w ogóle.
Okej.
Monety zostawię, żeby nie stracić. Jak coś, to dziesięć jest moich. <laughs> Szpony jakieś mam.
Okej.
Ziemi.
Chcesz, masz.
Co to jest?
Buława kamienna.
No kurde, kurwa. Puść mnie tam. <laughs> Kurwa.
Czekaj. Czekaj! Aaaa!
Dobra, nie wyjdziesz stąd teraz.
Nie!
Czekaj. Zrobię piętnaście pułapek i chuj.
A ja miałem zrobić jeszcze kilo. Dobra, patrzcie, patrzcie. Pokaż mi swoją broń.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swoje towary.
Ja mam buławę kamienną. dwadzieścia obrażeń, sześćdziesiąt trzy szybkości ataku.
No to zrób sobie tego, maczugę nabijania kamieniami.
Czemu?
Bo jest lepsze. I kamienie możesz sobie zrobić.
Tylko nie mam dziesięciu drzazg, bo ci wszystkie wyrzuciłem.
No. Czekaj, dam ci połowę kamieni.
Kamieni to ja mam pięćdziesiąt, gościu.
Ale kamieni do rzucania.
Aha.
Daję ci to.
Jak się niby nimi rzuca?
No, dajesz je sobie na pasek i po prostu jako broń.
Aha. Dobra, dałem se. Tylko że ja muszę zwykłą maczugę zrobić, żeby... Dobra, już anuluję to. Eee, a dałeś mi drzazgi?
I zrób mi jeszcze siekierę, y, kilof, jakbyś mógł.
Eee, dałeś mi drzazgi?
Ja też mam. Y, drzazgi nie.
Kurde, jak się robi drzazgi? W ogóle przydałby się jeszcze jeden stół do craftowania.
Masz trzy. Rzuciłem
Osiągnięto limit, a ty możesz zrobić?
Co?
Stół
No czekaj, zobaczę.
rzemieślniczy.
Tylko zetnę drzewo. Mi się wydaje, że jesteśmy traktowani jako jedna postać, nie?
No, w budowaniu powinieneś mieć napisane, czy masz limit, czy nie.
Sto... Nie osiągnięto limit
O nie.
danego poziomu, czyli później będzie można.
O nie, nie używałem siekiery, jaki debil.
A jak się, właśnie, jak się robi te drzazgi? Deskę można robić.
Ja zrobiłem maczugę, żeby zrobić właśnie tą nadziewaną kamieniami.
Peleryny.
To mi ją zostaw tam. A drzazgi się też jakoś robi, tylko kurczę. Chwila, bo muszę to pozbierać.
Pelerynki trzeba zrobić. Słyszysz?
Co?
Peleryny trzeba zrobić.
Skórę gdzieś miałem, ale nie wiem. Bo ja dziki, dziki zabijałem. Dobra, zróbmy drzazgi. Powinno...
Jak będziesz coś potrzebował, to mów.
Pójdziemy zaraz łapać te gnidy.
No jestem... O! Drzazgi można robić w tym, w stole.
No.
Nogi.
No, tylko kurczę, potrzebuję jeszcze... Ajajaj. Dobra, ja zrobię cięcie i jak się to zrobi, to...
Ale
To, to, to wrócimy. No.
nie jest dużo wolniejsza, ile jest wolniejsza.
O dziesięć milisekund jest wolniejsze. Czemu zrobiłeś drzewko? <laughs> Jezus.
<laughs> Zostaw choinkę, ona jest piękna.
Kurde, akurat musi być noc, jak chciałem.
No to zrobimy coś. Gwoździe rób.
Super.
Ja zrobię gwoździe.
Value. Co mamy w ogóle w questach jeszcze? Oswój zwierzę, super. Albo oswoić się musi rzucić na nie pułapkę, zbliżyć się, nacisnąć spację i kliknąć na okno oswój. No super.
No musi się złapać to gówno. A te gówna nie chcą się łapać, nie jest ileś procent na to, że się złapie, wiesz?
No.
Albo trzeba mu obić mordę, a potem dopiero.
Może.
Tak jak było w tym. W tym nostalgii. Tak jak jest w prawdziwym życiu z kobietami. Co? To był głupi żart. Seksistowski. Chodź, robimy tego.
Dobra, dawaj, idziemy na tę kurę.
Patrzcie, patrzcie, zrobię tylko jedną rzecz. A nie zrobię, bo muszę mieć deski.
Musisz yy, nie wypiłować, ale
A czymś mogę zrobić deski?
gwoździe musisz zrobić chyba.
Dowolny nóż potrzebuję. Dawaj nóż.
Tu mogę zrobić deski.
To rób deski.
Dobra, niech się tu robi czterdzieści dwie deski.
Dobra, git, możemy iść.
Idziemy. W sumie już się dzień robi, chodź.
A ty masz pułapki?
Idź.
Daj mi przynajmniej z dwie.
Mam. Czekaj. Boże, jak w Terrarii robię.
Tu, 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 tu.
Escape'em w ekwipunek chcę otwierać. Tu, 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 tu.
Oh yeah. Oh yeah, kurna.
A czym się otwiera ekwipunek w sumie? Q, nie?
I, I. Q to jest questy.
Nie, Q jest bliżej. No ale jest bliżej.
No ale musisz klikać dwa razy coś. Czyli gdzie ona będzie ta kura?
Tu, du, du, du.
Znikła już? Tu jest, patrz, czekaj, podejdźmy powoli.
Kurwa.
Aha.
Co za... Zabić ją.
Odsuń się. A, czekaj, przeleci to tam?
Czekaj.
O!
O! O!
Podążaj za mną. Nakarm. Potrzebujemy nasiona pszenicy i...
O, mamy kurę! Bierz ją.
Podążaj za mną. Okej, idzie, idzie za mną.
Bierz ją.
Oh yeah!
Mamy zwierzę.
No chodź tu, wyjdź z tej wody. Się dziwię, że ona się tam nie topi. Zdobądź nowy poziom. Oh yeah.
A jak czego? Czemu się nie zrobić, żeby mieć nowy poziom?
No oswoi zwierzę, a ty już oswoiłeś czy nie?
No ja muszę oswoić chyba. Ja nie mogę dać nowego poziomu.
Nie wyskoczyło ci nic?
No niby zadanie się, wiesz, zrobiło, ale nie mogę zdobyć nowego poziomu.
Aha.
Tak jakbym tego jeszcze nie zrobił, nie?
No.
Dobra.
A ja wiem, czemu tego nie możesz zrobić, ale okej.
Czemu?
Kurwa. Kura, chodź. Co się z nią stało? Podążaj za mną, no chodź. Dobra, ona tam stoi, nie wiem, o co chodzi. Ciekawe, czy możesz też kliknąć na nią. Nie, bo po prostu brakuje ci złotych monet dziesięciu.
A trzeba mieć?
No. Ja miałem w skrzyni akurat dwanaście, dam ci dwie. Masz, tu leżą.
Git.
I my będziemy, pójdziemy na gobliny zaraz. Pozabijamy i wiesz, będziemy miał nowy poziom. Czekaj, bo ta kura coś nie chce tu przejść, nie wiem, czy przez palmę, czy co.
Nie chcecie. No ja chcę żyć.
Czekaj, tutaj podążaj za mną. Idziesz za mną? O, idzie, idzie, idzie.
O nie!
Ale powoli strasznie idzie. O. Potrzebujemy nasion jakiegoś garnka, żeby wodę lać. Czekaj, tutaj sobie dajmy. I co mamy w questach kolejne? Czas zbiorów, studnia, rozsadnik, pszenica. O Jezus Maria. Ile rzeczy. Stwórz stół do gotowania. <laughs> Jajko sadzone, chleb. Zdobądź jajko. Studnia. To co trzeba do studni? Kamień dwadzieścia. Gwoździ. Powinniśmy mieć gwoździe. Nie? Czy nie? Mamy go.
Zanim zaczniesz robić te zadania,
No.
to ja chcę mieć kolejny level, żeby mi się też odznaczał, wiesz?
Aha. Dobra, to chodźmy. No to chodź. Ty tu, bo ty tu płot budujesz, a nie.
To czekaj, to dam deskę. Co?
Ty tu płot budujesz, a nie ten. Myślałem, że pójdziemy od razu na gobliny. Dobra, chodź.
No dobra, to lecimy.
Przetestuję te twoje kamienie, co one tutaj dają. Może złapiemy jeszcze jakiegoś zwierzaka, bo tutaj chodzą.
Goblina.
<laughs> Próbowałem. Siema, siema, gdzie jesteś?
Takiego owce by było fajnie zdobyć.
No, pewnie tak. Krowę.
O, krowę też, mućka by była dobra.
Mleko. Halo. Jest tu ktoś?
Ale tu bije po oczach.
A mgła tu jest niezła, nie?
No.
Ja tu wszystko wybiłem praktycznie. O, to tam widzę gobli- gobliny. Jeb.
Wow, dostał most.
Jeb. Ej, koguta tu mamy, patrz. Czekaj.
No.
Czekaj. No!
Tam masz drugi.
Czekaj, bo nas atakują tu. Tylko że mam jeszcze dwie pułapki. No nie, no i przecież ja go złapałem.
Jest lisa.
Przecież ja... Tylko że lis jest o tyle zły, że on ucieka.
No jak nie ucieknie, go we dwóch będziemy.
O. Lis jest wkurzający.
Dobra. Nie masz już pułapek, nie?
Ja jeszcze jedno mam.
No to rzucaj.
Czekaj. Jest! E, nie!
To masz jak w Pokemonach.
No. Tylko że zerowa szansa. Chyba że się zbloczy mobek na czymś. Czekaj, bo ja może pozbierałem trochę monet. Nie, ja mam tylko te. Weź sobie te mie...
Ja mam cztery monet.
Dobra, to wezmę te miedziane. No nie wiem, po co one nam są w ogóle. Tylko do questów chyba. A ty nie masz pułapek?
Nie mam, nie mam. No nie!
O Boże. Ja jem rybę. <laughs> Pewnie ryba w kieszeni mu zapachniała.
No pewnie to.
Boże, dwa koguty w jednym miejscu. Ej, dzik tam jest. Może się nam uda zrobić z niego...
Idę go.
Może się nam uda zrobić z niego, wiesz.
Kolejne.
Jep. Pelerynę. Dokładnie.
Czekaj. Wiesz co, ja może bym już zakończył ten odcinek, bo jest dwadzieścia cztery minuty. Także pożegnajmy się.
Dobra. Do zobaczenia w następnym odcinku.
<laughs> Grzyby podeptał. Dzięki za obejrzenie. Cześć wam na razie. Pa, nie zapomnijcie o kciuku w górę, komentarzu i subskrypcji. Elo!